Poznańskie życie. Niektórzy znają już ten serwer, a niektórzy pierwszy raz zaraz o nim usłyszą. Jest to polski serwer FIVEM z polskim lore, czyli polskie pojazdy, znaki, kluby piłkarskie i wiele więcej. Wszedłem dzisiaj pokazać wam, jak ten serwer wygląda, bo według mnie, no, jest całkiem ciekawy i warty pokazania. Aczkolwiek niestety ostatnio, gdy chciałem dla was to zrobić, no to szybko dostałem bana. A dlaczego? Tego dowiecie się w dalszej części tego filmu. Zapraszam. Dobra, wypełniamy sobie dane już. Saldo to 6,5 tysiąca złotych. No to weźmiemy sobie trochę jedzenia, trochę picia. Natomiast teraz nieco bardziej dyskretnie, no chciałbym nie dać się złapać ogólnie. Strój całkiem patriotyczny, adekwatny do serwera samego. Ogólnie filmy z tego serwera całkiem fajnie się przyjmują. Co to był za dźwięk? Fajnie się przyjmują filmy z tego serwera, więc jak najbardziej sobie tutaj nagram coś. No i ciekawe, kiedy zostanę nakryty. Tu już jakieś graffiti, Wisła na wieki. No tutaj jest właśnie dużo takich smaczków. Nawet żabkę tutaj mamy. Polskie znaki, eleganckie. Szybka recenzja to będzie taka. Szybko pokazuję, co tutaj jest, zanim znowu wylecę. Widzicie, darmową reklamę im robię, a oni mnie banują. Jeżyce, Enea Stadion, Starołęka, Stary Port. No ja w Poznaniu nie byłem, to nie znam tych dzielnic niestety. Polska stacja? Nie, to nie jest polska stacja. LTD. Nie, no to jest chyba normalna nazwa stacji z GTA. Wjeżdżamy na restaurację. Ciekawe, czy ktoś tu będzie w ogóle? Ktoś tu biega. No i ktoś tu też leży.
Dobry.
Co tu się stało?
Upadłem.
Ej, koniu, halo? To ty?
Ty, co jest? Już myślałem, że bez kitu jest stacja Skolima, nie? A bank? Normalnie, bank PKO jest. Też się nie zawiodłem.
Żeby na tirach w ogóle jeździć.
Gościu.
Co ty chcesz?
O nie, no siemaneczko.
Za kim jesteś?
Euksa.
No to do piachu z tobą.
Ja cię do dupy, frajerze.
No to dawaj, wyjdziemy sobie zaraz.
No ja nie mogę, ja muszę godzinę czekać, kolego, żeby do ciebie wyjść.
Obsrałeś zbroję, nara.
Obsrane ty masz gacie, frajerze.
I sprutowali. Ale trzeba ich trochę podenerwować, nie? Ty, co tu się dzieje na szpitalu? Ty, powaliło was? Ty, zdejmuj tą szmatę z głowy.
Nie interesuj się.
Słyszysz, kurwa jebana? Zdejmuj to śmieciu jebany.
Mutację przejdź.
Jakiś prezes, tak?
No, załóżmy. A co?
A nic, nic. Kolejne graffiti. Tam kolejne. Gracze tutaj nie oszczędzają na tym. Palę wrotę stąd, bo zaraz bana wyrwę. O! Jakieś zatrzymanie tutaj jest robione. Głośne syreny mają.
Co pana boli, pan powie?
Głowa i brzuch.
Głowa, brzuch.
Pan jest przytomny, rozumiem, tak?
Dzwonić po straż pożarną?
Dzwonić po straż pożarną. Tam jest jakaś akcja, to nie będziemy im przeszkadzać. A tutaj jest zatrzymanie, podglądniemy sobie. O, gościu ucieka akurat. Wszędzie te graffiti. Ten Poznań to jakaś chuliganka jest wtedy. Pełno radiowozów. Ty, co ty, gościu?
Ty! Co ty, kurwa?
Co ty się prujesz?
Ty! Pozdrawiam mamę, tatę i rodziców!
Zdejmuj tą szmatę z głowy. Podróbka Mercedesa, podróbka Hondy Civic i ciągle te syreny w tle.
O, tu jest chyba jakiś wypadek. Zaraz obczaimy.
Wypadek z udziałem wozu strażackiego, bank Kwadraciak.
Jakiś wypadek jest.
I teraz siadaj na progu. I jak się czujesz? Proszę dowód osobisty.
Zbadajcie go. Zmierzcie mu parametry jeszcze.
Ja jestem świadkiem tego zdarzenia.
Nie. Nie.
Poznań 998 27 odbiór.
O co wam chodzi? No i widzicie, weźcie się tu odezwijcie, nie? To zaraz was rozpoznają.
Proszę pana, czy potrzebuje pan pomocy medycznej może?
Ja jestem świadkiem tego zdarzenia.
Dobra, ja to też fotografuję.
Normalnie wypadek jest. No ale weź, przestań mordo za mną jeździć.
Ale co ty robisz?
Po co jeździsz za mną, gościu? Ja chcę tu ponagrywać filmik, to gościu jeździ za mną, nie?
Ja se stoję.
Jedź, bo cię wyjaśnię.
Jedziesz stąd, jedziesz stąd.
Jedziemy na kebaba, hop. Jedziemy na kebaba, chodź.
To zostaw mnie, gościu.
Influencerek, chodź.
Jezus, no nie można sobie normalnie ponagrywać, nie? I zamiast ich banować, to mnie banują. Jak ja normalnie chcę sobie tylko ponagrywać to, co się tutaj dzieje.
Ej, influencerek.
Pal wrotę, gościu. Wybaczcie mi, widzowie, że się tak oburzyłem. Wiecie, że taki nie jestem, no ale zależało mi na tym, żeby jakieś fajne ujęcia wam nagrać. No a gościu tutaj jeździł za mną, gadał jakieś głupoty. No trochę mi to przeszkadzało.
<laughs> Influencerek.
Jezu, oni zamiast odjechać stąd, to prowokują, nie? Tych policjantów. Oni se fajnie odgrywają, to jakiś gościu przyjedzie i... Jedź stąd, gościu! Jedź stąd! Jedź stąd!
O, czy ja dobrze słyszę?
Ja nie będę tutaj zgrywał wielkiego roleplayowca, no ale chciałbym zobaczyć, nagrać tą akcję, co tutaj się dzieje, nie? A oni tutaj jeżdżą celowo i... no i lipę robią. A ile tam jest graffiti? No gościu.
Robi coś?
No robię. Dostał bana. Gościu dostał bana, ale mnie nie zbanowali, więc może jest dobrze.
Odejdzie pan, stanie pan sobie pod karetką, zaraz do pana wrócę.
Coś narobił!
Ej!
Coś narobił! O
O. Dobra, ja tu uciekam, bo ja prawka nawet nie mam.
Teraz się trochę jaśniej zrobiło, lepiej widać.
Ty uważaj się, ziomek.
Ty, co ty się prujesz?
Kuźwa, koniu!
Siema.
Siema, ziomek!
Siema, siema.
Jo.
No i bana dostał. Czyli jestem spektowany, jestem spektowany, muszę uważać. Pa, lody koral. I nie tylko koral, bo widzę, że jest też Biedronka. W sumie ciężarówką Biedronki to jeszcze nigdy nie jeździłem. <laughs> Odrzuć projekt Godek, piekło kobiet. Takie smaczki tutaj właśnie są poukrywane. Tylko trzeba je znaleźć. No fajnie jest ten serwer rozwinięty. Nie ma co narzekać. Z optymalizacją też jest nieco lepiej niż kiedyś. Automaty nawet działają, no co ty? Mam jakieś akcesoria do mycia samochodu. Ty, no nie chcę jakoś za bardzo... Dobra, tego nie pokazujemy. Nie chcę za bardzo promować tutaj tego serwera, ze względu na to, że oni byli dla mnie niemili, no ale naprawdę fajnie to wygląda. No i tak dla sprostowania, ostatnio dostałem tutaj bana, gdy nagrywałem recenzję, podobno za to, że w przeszłości wyraziłem negatywne odczucia co do tego serwera. Prawdopodobnie było to na live'ie. Narzekałem wtedy na słabą optymalizację i z tego co pamiętam, to po prostu nie wyrażałem zbytnio chęci, aby grać na tym serwerze. Natomiast wydaje mi się, że nigdy nie krytykowałem wprost serwera, nie miałem nawet po co tego robić. No i najprawdopodobniej właścicielom, administratorom nie wiem komu. No za bardzo się to nie spodobało, dlatego wykluczyli mnie z rozgrywki, ale dzisiaj, jak widzicie, jakoś to w miarę płynnie przebiegło. Wszedłem tutaj tak bardziej pod content, bo wiem, że ludzie lubią to oglądać. Czas sprawdzić, jak prawo jazdy działają. Nauka jazdy u Wiesia. Spytaj o godzinę. A to chyba można pytać NPC-ów, która jest godzina. Bierzemy teorię. A nie mam pieniędzy, no to nieładnie. No to nieładnie, to chyba nie sprawdzę sobie tego jednak. Ale już chyba nawet wiem, jaki to byłby skrypt. Ostatnio go sprawdzałem na jakimś innym serwerze, więc w sumie raczej by mnie on nie zaskoczył. Mapa też jest taka zalesiona, jakieś dodatkowe drzewa, krzewy. Tylko ten system umiejętności bym wywalił, bo to jest naprawdę irytujące, nie? Jak jedziesz, a ci samochód sam skręca i to dosyć mocno skręca. Kolejne graffiti obok szpitala wojewódzkiego w Poznaniu. Czas na szpital, na którym to oprócz stojących trzech basiek nic innego się nie dzieje niestety, chociaż tutaj się jakiś medyk chowa, widzę. Witam. No chyba jakiś niemrawy. Tutaj też jakieś dość wulgarne graffiti, tego może nie będę pokazywał. Bankomaty też customowe? mBank. Wszędzie te graffiti nastawiali, sporo tego naprawdę. Ty gościu.
Cio, nie prój się.
A co ty się tak puszysz, ty?
Co?
Co ty się tak napinasz, jak plandeka na żuku?
Ty, ale koniu, uspokój się, co? Ty, bo ci kolczatkę rozstawię zaraz, ty.
No, świruje mi to jakieś głupoty gada. A na komendzie też polskie znaki, polskie napisy, nawet flagi polskie wiszą. Profil kandydata nawet jest. Szacunek, uczciwość,
Ja kryminalny, co potrzeba.
zaufanie i lojalność. A, zaraz będziesz miał kłopoty, nie gościu? Jest stacja Shella. A wykorzystując fakt, że jestem blisko tego miejsca, to od razu wam je pokażę, bowiem tutaj jest Państwowa Straż Pożarna. Chyba ją trochę zmienili, bo ostatnio jak tutaj byłem, to nie było aż tak ładna i troszkę się bugowały tekstury, jak dobrze pamiętam. Jednostka ratowniczo-gaśnicza. Kurczę, elegancko to wygląda. Ale pewnie pozamykane mają, no dokładnie. Tutaj też jakieś graffiti na banerze Cracovia. Łeb! Policja. O, a chyba nie pojechali za mną. Ta myjnia jest świetna ogólnie. Już to prędzej obczajałem. Masz normalnie kasę. Umyj swój samochód i normalnie sobie czyścimy auto. Tylko ja nie mogę teraz przycelować, bo mam tego antytrola. A zobaczymy, co się stanie, jak spróbuję z tym wybiec. O, zerwało się. I jakaś podróba multipli tutaj stoi, ale chyba jej wziąć nie mogę. O, mogę jednak. Nie dotyczy aut ze zezwoleniem. Wszędzie polskie znaki, albo prawie wszędzie. Ostatnio jak wstawiłem stąd film, to miałem maczetę na start, no i dużo osób się śmiało, że to Kraków jest, no ale jednak byliście w błędzie, bo to Poznań, a to był tylko zbieg okoliczności po prostu. Tylko wtedy właśnie szybko dostałem bana, teraz jakoś pozwalają mi na nagrywanie. Się zastanawiam, gdzie by tutaj jeszcze można było pojechać. Co ty, gościu?
Koniu, to ty!
Sprutę walisz?
Nie! Co ty tutaj robisz, jak ty bana miałeś?
Co?
Czy tam coś takiego?
Co ty gadasz?
Nieważne, nieważne.
Co ty gadasz?
Przepraszam, przepraszam, przepraszam!
Sklep to może nie Pepco, ale całkiem fajny, przejrzysty. Ale warto sobie obczaić. Obczajka warsztatu, ale warsztat zwykły. No w sumie co by tutaj mogło być innego? Jakiś samochód firmowy mają, widzę. I to w sumie tyle. Ta MediaMarkt jedzie normalnie, dostawa.
No ciekawe, jak tutaj wygląda dowód osobisty. A jest, w formie grafiki. No nic, chyba wszystko zobaczyłem, co miałem. Tu jest też taka duża myjnia. Wszystko fajnie opisane, instrukcja korzystania z myjni.
Nie, czemu masz tą samą fryzurę?
Jaką samą fryzurę? A, normalnie regulamin myjni. No nic, to na tyle by było. Dziękuję, że nikt mnie nie zbanował tym razem. Chyba zrozumieli to, że ja nie wchodzę na serwery zawsze tylko po to, aby trollować. O, tutaj ambulans. Bo czasem się po prostu to nie opłaca. Tu kolejne jakieś graffiti.
Batman chce cię zobaczyć. Batman.
Ksiądz?
No nie, Batman. Po prostu Batman.
A w tym miejscu skończyłem ostatni film, czyli w kościele. Znasz to miejsce?
Nie chyba. Pipkowice Dolne? To są Pipkowice Dolne?
Nie, to nie są akurat, ale to jest taka druga miejscówka właśnie. Zastanawiam się, czy nie przenieść tutaj dolnych właśnie, w to miejsce.
Byłoby dobre.
Fajna miejscóweczka taka.
No fajnie. Pipkowice Dolne by tu pasowały. Nie!
Dzięki za obejrzenie, wbij na kanał po więcej filmów. Zapraszam cię też na mój serwer Discord, profil na Instagramie oraz na TikToku. Link w opisie.